Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku. Dziś mamy temat, który w końcu przestaje być tylko modnym buzzwordem. Mowa o budowaniu wartościowych relacji zawodowych i prywatnych. Ale spokojnie, nie będziemy was zanudzać nudnymi poradami typu dodaj wszystkich na LinkedIn i czekaj na propozycję pracy. Dzisiaj chodzi o coś o wiele ciekawszego. Chcę wam pokazać, jak w prawdziwy, autentyczny sposób budować relacje, które przyniosą prawdziwą wartość. Nie tylko zawodową, ale też w sferze prywatnej. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak być osobą, do której ludzie przychodzą po rady, pomoc czy po prostu rozmowę, to dobrze trafiłeś. Określenie celów. Dlaczego nie zaczynasz od razu? Zanim zaczniesz budować swoją sieć kontaktów, naprawdę warto zrobić mały przystanek i zastanowić się, co chcę osiągnąć. Tak, wiem, brzmi to trochę jak pytanie na rozmowie rekrutacyjnej, ale bez tego kroku wszystkie twoje działania mogą skończyć się tak, jak wszystkie twoje próby nauki hiszpańskiego w zeszłym roku. Na pewno zaczynasz, ale jakoś nigdy nie kończysz. Tak więc najpierw cel, dopiero potem działania. Pamiętaj, że nie chodzi tu tylko o zdobycie tysiąca połączeń na LinkedIn. Jeśli twoim celem jest naprawdę silna sieć kontaktów, musisz wiedzieć, co chcesz z nią zrobić. Czy chcesz rozwijać swoją karierę zawodową? Może chcesz po prostu poznać ludzi, którzy są w tej samej branży i mogą ci pomóc? Może zależy ci na tym, by spotkać mentora, który pokaże ci, jak przebrnąć przez trudności zawodowe? A może chcesz kogoś, z kim będziesz mógł porozmawiać o tym, jak uprawiać rośliny w doniczkach? Cokolwiek to jest, sprecyzuj swój cel. Dzięki temu twoja sieć kontaktów nie stanie się tylko pustą przestrzenią, którą zapełniasz wszystkim, co napotkasz. Jeśli zaczynasz bez celu, to co z tego, że będziesz miał pięćset znajomych na Facebooku, skoro ich wartość jest zerowa? Więc zacznijmy od celu. Pomyśl o nim jak o kompasie, który będzie cię prowadził przez całą podróż zwaną budowaniem sieci kontaktów. Autentyczność, bądź sobą, bo nikogo nie interesuje twoje fake life. No dobrze, przejdźmy teraz do drugiego punktu, który wielu z nas często omija, ale który jest kluczowy. Autentyczność. Wiesz, to trochę jak z tymi osobami na imprezach, które są dosłownie wszędzie, opowiadają o tym, jak świetnie się bawią, a tak naprawdę chcą tylko, żeby wszyscy patrzyli na ich Instagram. Zgadza się, nikt nie lubi takich ludzi. Budowanie autentycznych relacji to nie jest żaden show-off, to nie jest robienie wrażenia na innych, to jest bycie prawdziwym sobą. Tak, z całym tym bagażem, który masz, ze wszystkimi swoimi pasjami, dziwactwami i osobistymi historiami. Bo wiecie co? Ludzie czują, kiedy próbujesz się na kimś wzorować, kiedy próbujesz udawać kogoś, kim nie jesteś. I wcale tego nie lubią. Autentyczność to prawdziwa siła w budowaniu relacji. Jeśli masz coś do zaoferowania, to zaoferuj to w sto procentach, bo to jest to, co przyciągnie innych. A teraz wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu z nowymi ludźmi w biznesowym kontekście.
I wiesz co? Jeśli będziesz starał się sprzedać siebie jak produkt, to nawet nie zauważysz, kiedy twoje relacje zaczną przypominać zamknięty katalog reklamowy. Ale jeśli będziesz po prostu sobą, to zaskoczysz innych i na pewno zyskasz ich zaufanie. Bo, jak mówi stare powiedzenie, lepiej być autentycznym niż udawać kogoś, kim się nie jest. Słuchanie. Daj innym się wygadać. Dobrze, przechodzimy teraz do punktu, który jest absolutnie kluczowy – sztuka słuchania. I teraz nie mówimy o tym, żeby po prostu pokiwać głową, kiedy ktoś mówi, ale o prawdziwym, głębokim słuchaniu. A to już nie jest takie proste. Zobacz, większość ludzi myśli, że budowanie relacji to głównie mówienie o sobie, o tym, jak świetnie im idzie, co udało im się zrobić, jakie mają osiągnięcia i tak dalej. Ale prawda jest taka, że słuchanie to nie tylko element relacji, to fundament. Tak, naprawdę. I nie chodzi tylko o to, żeby pokazać, że jesteś zainteresowany, ale o to, żeby wchodzić w interakcję z kimś w sposób, który daje im poczucie, że naprawdę chcesz ich poznać. To jest trochę jak spotkanie z kimś, kto nie tylko słucha twoich słów, ale rozumie, co za nimi stoi. W ten sposób budujesz głębszą więź, bo kiedy słuchasz, pokazujesz, że szanujesz drugą osobę, że zależy ci na jej poglądach, doświadczeniu i uczuciach. W praktyce to działa naprawdę świetnie. Jeśli chcesz, by ktoś zapamiętał cię pozytywnie, bądź tym, który słucha, a nie tym, który przerywa, bo już ma przygotowaną swoją odpowiedź. A tak w ogóle, to jeśli jesteś fanem bycia samemu i budowania równowagi w życiu, polecam spróbować równocześnie słuchać innych i cieszyć się swoją niezależnością. Takie połączenie działa rewelacyjnie, zwłaszcza w pracy i życiu prywatnym. Networking online. Kiedy internet staje się twoim najlepszym przyjacielem. Kto by pomyślał, że kiedyś będziemy mówić o budowaniu relacji przez internet, prawda? Ale nie oszukujmy się, teraz nie da się tego ominąć. Chociaż face to face zawsze będzie na topie, to online ma swoje ogromne atuty. I to nie tylko w kwestii znalezienia fajnych memów o kotach. Dzięki internetowi możemy dotrzeć do ludzi z całego świata. Potrzebujesz rozmawiać z kimś, kto zna się na marketingu, ale nie mieszka w twoim mieście. Żaden problem. Potrzebujesz porady od kogoś, kto zajmuje się czymś, o czym nie masz pojęcia? Internet to twój nowy najlepszy kumpel, ale pamiętaj, musisz podchodzić do tego z szacunkiem. Więc nie spamuj ludzi zaproszeniami do znajomych. Nie traktuj internetu jak źródła zimnych wiadomości. Networking online to jak każda inna relacja. Ma polegać na wymianie wartości i autentyczności, utrzymywanie kontaktów. Nie zapomnij o tych, którzy ci pomogli. Wiecie, jak to jest. Masz trzysta osób w telefonie, ale kiedy ostatni raz rozmawiałeś z kimkolwiek, pamiętaj, że sieć kontaktów to nie tylko lista imion, to ciągła praca nad utrzymaniem tych kontaktów. Co z tego, że masz tysiąc znajomych na Facebooku, skoro z żadnym z nich nie rozmawiasz? Więc pamiętaj, dbaj o tych, którzy pomogli ci w przeszłości i którzy mogą pomóc ci w przyszłości. Nawet jeśli masz swoje granice, warto czasami po prostu wysłać wiadomość, zapytać, jak się mają, czy coś się zmieniło w ich życiu. W końcu utrzymywanie kontaktów to nie tylko wymiana maili czy wiadomości. To również takie małe gesty, które pokazują, że nie zapomniałeś o kimś, kto pomógł ci w przeszłości. I to by było na dzisiaj.
Mam nadzieję, że udało się Wam pokazać, jak budować naprawdę wartościowe relacje, które przyniosą korzyści zarówno zawodowe, jak i prywatne. Pamiętajcie, że to, co budujecie dzisiaj, może mieć ogromne znaczenie w przyszłości, ale nie zapomnijcie, chodzi o jakość, a nie ilość. Zanim skończymy, mam dla Was małe pytanie. Jakie relacje w Waszym życiu okazały się najważniejsze? Może macie jakąś historię, w której to autentyczność lub słuchanie pomogły Wam zbudować naprawdę silne więzi? Podzielcie się tym w komentarzach, jestem bardzo ciekaw Waszych doświadczeń. A może macie jakieś pytania, które chcecie, żebym poruszył w przyszłych odcinkach? Czekam na Wasze opinie, dzięki za słuchanie i do usłyszenia.